Ograniczenia praw obywatelskich.
Czyli tu, w tym miejscu, w sobotni poranek przed godziną dziewiątą pan deklaruje, że te wybory powinny się odbyć.
Tak powinny się odbyć i administracja państwowa obydwu rodzajów, bo to jest i rządowa, i samorządowa, proszę pamiętać tutaj o roli administracji samorządowej, mają konstytucyjny obowiązek podjąć działania, bo zbliżają się już pierwsze terminy ku temu, żeby te wybory się odbyły.